To ja, to ja, to ja! Idioci! Dobra, zapytaj, czy są gotowi, tak?
Witam wszystkich, z tej strony Ulat.
Bo zanim będzie kontakt, to...
Dzisiejszy filmik to kolejne nagranie z naszego zwykłego niedzielnego strzelania. Aktualnie gramy w nasz standardowy scenariusz, czyli szturm na flagi i w tej konkretnej rozgrywce to my atakujemy. Teren, na którym odbywa się rozgrywka, to dokładnie ten sam, na którym nie tak dawno testowałem swoją DMR-kę z Minecraftem, ale dzisiaj jesteśmy za AEG. Ale to nie tak, że taki był plan. Minecrafta wyjąłem i wstawiłem swojego Polarstara F2. No i niestety zaczęły się problemy, bo wziąłem go na te strzelanie i podczas pierwszej rundy, czyli deathmatchu, z jakiegoś powodu replika przestała strzelać, znaczy nie działał zawór odpowiedzialny za podawanie powietrza, a działał tylko zawór odpowiedzialny za ruch dyszy. Czemu? Nie wiem. Jestem w fazie tropienia przyczyny, prawdopodobnie coś jest nie tak z FCU albo z elektrozaworem. Tak czy inaczej, raczej nie była to dobra wiadomość i musiałem wrócić się do auta po swojego poczciwego AEG, który tak naprawdę to jeszcze mnie nigdy nie zawiódł.
Po prawej masz kontakt! Sajko, po prawej na górce.
I chyba jestem coraz bliżej zrezygnowania w ogóle z tego HPA, bo rurka i te problemy raczej nie rekompensują mi tego, że replika jest taka cicha. No ale zobaczymy. Ale wracając do rozgrywki, na początku poszedłem lekko w prawą stronę wraz z Saiko, jeszcze jednym kolegą, aby oskrzydlić przeciwnika i wejść na bok flagi. A przynajmniej taki był plan. Niestety biega tutaj Radek, który ucieka i unika naszych kulek i ogólnie jest problem i dopóki się go stąd nie pozbędziemy, to nie mamy za bardzo co liczyć, że uda nam się flankowanie. Czyli najpierw Radek, a później flanka.
Tak, widzę go, widzę, strzelałem do niego. Nie ma co go gonić, musimy skracać na punkt. Wraca w lewo, wraca w lewo. Wali do mnie Saiko. Saiko idzie w twoją stronę, idzie w twoją stronę. Znowu w prawo poszedł. Dostał. No, musimy cisnąć w lewo.
Sajko udało się wyjąć Radka, więc nie czekamy dalej i skracamy na flagę bezpośrednio i wejdziemy na nią tak naprawdę od boku.
Dobra. Nie ma co tu zalegać.
I mam nadzieję, że przeciwnik nie będzie się tego spodziewał.
I jestem praktycznie na wysokości flagi. Teraz wystarczy troszkę skrócić i oczyścić teren. I możemy przejmować punkcik.
Skraj, skraj, praktycznie oczyszczony. Dawajcie, dawajcie. To ja, to ja, to ja! Idioci! Dostał?
A nie zauważyłem.
Tak.
Hubert do mnie, ty albo
Ojciec, biegnij!
Bałucja to są ci dobrzy czy źli? Źli. Dawaj, dawaj.
Ktoś do nas strzela z lewej? Ktoś tu od lewej do nas strzelał? Czy to jakieś rikoszety były?
Właśnie mi się wydawało, że coś leci, ale nie mógł się przebić.
Wyszedłem z respa, ale tak naprawdę zanim dotarłem do flagi, nasi ją już przejęli i mogliśmy spokojnie ruszać dalej.
Sajko, kryj prawą mi, co?
Z tym, że poczekałem sobie tutaj w tej okolicy, bo chłopacy z naterek chcieli sobie zrobić ze mnie strzelnicę i sprawdzić, czy w ogóle dostrzelą. Tak, dostrzelili, a ja mogłem spokojnie pójść do nowego respa, który był jeszcze kawałek dalej.
Ta!
Teraz nie ma jednak co się ociągać i lecimy na następną flagę, czyli musimy przejść przez wąwóz, bo znajduje się ona na samym szczycie z drugiej strony.
Saiko, z dużą poprawką musisz. Hehe. Tam trupa widzę w kamizelkę. No, zdjęty. Minigun zdjęty.
No i niestety, te podejście jest dość trudne ze względu na to, że z drugiej strony też są DMR-ki i praktycznie wchodzimy im pod ogień. Ale cóż, nie ma innej możliwości, trzeba się jakoś przebijać, a nasi chłopacy ze szturmami starają się zrobić im flankę.
Dostał? Ja spróbuję im przeciąć drogę i ich nawalać, a wy dawajcie tutaj na górę.
Odrodziłem się i znowu próbujemy podejść pod wąwóz.
Syn już jest na górze tam.
Z tym, że teraz idę mocniej w prawą stronę, co prawda odkrywam swoją prawą flankę dla przeciwnika, ale staram się jakoś tutaj ich okrążyć i przede wszystkim odciągnąć ich wzrok od chłopaków, którzy idą mocno lewą stroną i będą tamtędy wchodzić na flagę.
Widzę, widzę. Wygoniłem tą DMR-kę. Jest w krzakach, w krzakach.
Już prawie byłem na szczycie i dostaję od prawej strony, no bo jak już mówiłem, tą flankę miałem odkrytą.
Dostał?
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Druga strona zrobiła swoją robotę i korzystając z tego zamieszania, przejęli flagę.
Że co? Nie, nie zbyłem. To jest nasz resp, ja was informuję teraz, nie? Więc tak, dla waszego bezpieczeństwa, nie? <laughs> Dobra, idziemy grać.
To co? To została nam jeszcze jedna flaga. Szykujemy się i ruszamy do boju.
Tam. Za wąwozem.
Tyle tylko, że znowu musimy przechodzić przez wąwóz, na szczęście już w drugą stronę i teraz to my mamy przewagę wysokości.
Na pusto ktoś wali zza wąwozu. Bez kulek. A widzisz ich?
Oni gdzieś tam są na prawo. Od tego jak patrzę.
Gdzie?
Tam, na szczycie. Jak cofniesz się tam, gdzie ja mówię.
A widzę, widzę, widzę.
O, no masz go stąd też. Mówię, on sobie szedł spacerkiem i potem zaszedł tu. Tam siedzi gość czy krzak?
Zdjęty, zdjęty. Gdzie oni są?
Nie wiem właśnie. Ale no nie ma bata, że sobie tak przejdziemy.
Pytanie, czy obstawili w ogóle ten kierunek. Widać, że punkt jest dalej.
Dostał. Jeszcze ktoś był od prawej, uważajcie.
Siedzi tam.
Nie widzę gdzie.
Powoli podchodzimy i jesteśmy coraz bliżej flagi.
Wow, do mnie wali od prawej lekko. Tam, stamtąd. Lekko na prawo od flagi. Świst tych drzewek tam. Szymon, widzisz, gdzie pokazuje? Z tamtych drzewek świst był. Słuchajcie, jesteśmy 20 metrów od flagi, jakieś 30. Ale nie możemy się przebić w tych gęstych krzakach, przed nami dużo kontaktów. Potrzebujemy albo, że ktoś im wszedł na bok, albo do większej siły automatów.
I właśnie coś mnie tknęło, żeby spojrzeć w prawą stronę, bo wcześniej, jakieś 10 minut temu, ktoś z naszych tam umarł, ale przeciwnika nie było widać. No niestety ten przeciwnik zdjął nas obydwu i trzeba było wracać do respa.
Ja chyba też, nie wiem.
Odrodziłem się i w miarę możliwości jak najkrótszą drogą staram się dotrzeć pod flagę, bo tam dzieje się w tej chwili najwięcej.
W tych krzaczkach, tam. Jest jeden przede mną, wróg. Chyba tak. Od prawej też nasi mogą wchodzić, więc trzeba patrzeć. Nie widzę go. Kaspar się obudził.
Jesteśmy już w pobliżu flagi, wystarczy teraz znowu oczyścić teren, przejąć flagę i robota będzie zakończona. No super, tylko przebić się przez te krzaki to raczej nie sposób. W końcu któraś kulka łaskawie się przebiła i zdjęła przeciwnika, więc możemy iść dalej do przodu.
Bardziej po prawej był jeszcze minigun, więc uważajcie.
Jednego wydłubaliśmy.
Niestety jestem tu praktycznie sam z saiko, a przed nami jeszcze jest kilku przeciwników i taką siłą ognia raczej nie mamy szans się przebić. Przydałby się chociaż kilka automatów.
Jestem przy samej fladze. Panowie, do przodu. Panowie, no do flagi mamy dosłownie kawałek, tylko potrzebujemy trochę siły ognia. Dawajcie tutaj do nas, siłą flagę i do domu. Całe ich siły przemieszczają się bardziej na lewo, aż za flagę. No, my pod punktem mamy tak naprawdę dwie DMR-ki, więc słabo. Czekam na te wsparcie. Saiko, ja zaryzykuję, wychylę się z prawej strony za te gęste, odstawię się od ich respa, ale może walnę prygla i spółkę. Zauważyli mnie, wycofuję.
Robimy co możemy, ale i tak niestety wycofując się trafiam na przeciwników, którzy zachodzili nas od tyłu.
Dostał!
I znowu wycieczka do respa. Do respa zdążyłem wrócić, nawet zdążyłem się odrodzić, ale zanim dotarłem z powrotem pod flagę, nasi ją przejęli i zabezpieczyli.
Czy udało się przejąć flagę? Potwierdźcie mi to.
Czyli jednocześnie zakończyliśmy scenariusz. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.
Trzecie koniec.